Ah, siemaneczko, witam serdecznie <clears throat> kolejnego dnia, dzisiaj na dłuższym kiju. E, głównie dlatego, że z tyłu możecie sobie zobaczyć. O, tutaj mamy dwie kapibary jesieniary. <laughs> Czyli koleś robiący jakieś lasce zdjęcia w liściach. O, tak właśnie działa świat influencerów. <clears throat> Ja jestem e, w drodze powrotnej z mojej wycieczki na hulajnodze. Jest oczywiście kask. Jak wiadomo, nie jeździmy bez ochrony, bo no <laughs> kiedyś pożałujecie, że nie mieliście kasku, to tyle powiem. <clears throat> Dlatego trzeba być odpowiedzialnym. Zawsze kask na hulajnogę i możecie sobie pooglądać kapibary jesieniary w tle. E, dzisiaj ostatni dzień tutaj nagrywek niestudyjnych. Jutro i pojutrze ostatni dzień października, czyli dwie ostatnie czarne historie e, oraz e, już jest nagrane Cthulhu e, i do wtorku włącznie posłuchacie sobie historię. Z racji tego, że nikt się nie odezwał, e, poszliśmy, <laughs> to poszliśmy tropem zadzwonienia na policję i wydaje mi się, że całkiem nieźle to wyszło. Będziecie sobie mogli we wtorek zdecydować, co się stanie dalej. Do tego czasu bawcie się dobrze historią profesora Wilmarta, bo uważam, że to jest bardzo fajna historia. A jak skończymy tą książkę, Szepczący w ciemności, to spróbujemy ogarnąć sobie kolejną, bo Choose Cthulhu ma dziesięć książek, czyli historii paragrafowych, albo może skorzystamy z czegoś zupełnie innego na rzecz na przykład Samotnie w ciemności to było, czy Arkham, gdzie normalnie rzuca się kośćmi i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy. W każdym razie mam pomysł na kolejne rzeczy i mam nadzieję, że będzie to wystarczająco fajne. Znaczy mam pomysł, jak zrobić to lepsze niż jest teraz, czyli nie sam dźwięk nagrywany, tylko jeszcze jakieś efekty wizualne. Ale do tego potrzeba trochę więcej czasu z mojej strony i na pewno trochę mniej choroby. Jutro i pojutrze nie będę korzystał już z tracku halloweenowego, bo mnie ostatecznie Rafael Crooks wkurwił. Kolejne siedem filmów zostało oznaczonych do usunięcia ze względu na to, że kurwa nie zaakceptowała mojej umowy licencyjnej. Nie wiem dlaczego. Wycofałem odwołania ze względu na to, żeby, żeby nie mieć problemów, ale jutro będę pisał do YouTube'a Z pytaniem, kim kurwa jest tam ten ćwok, że może ignorować postanowienia licencyjne i może żądać usunięcia filmów moich z jego muzyką, mimo że jest ona licencjonowana i skurwiel sam tą licencję dał. Czyli mogę korzystać z filmu, mogę na tym filmie zarabiać, film może być komercyjny, a on cały czas mi odrzuci, właściwie firma, która się zajmuje, Instant kurwa Music coś tam, jest to niemiecka firma, jeżeli, jeżeli to jest ta, którą znalazłem, która się zajmuje tym i on jest chyba częścią tej firmy, oni zajmują się licencjami i tak dalej, i tak dalej. I jak to kurwa Niemcy może po angielsku czytać nie potrafią, ale odrzucają mi notorycznie moją licencję, mimo że jest valid, opłacam ją codziennie, opłacam całą licencję Elements, w której częścią jest również muzyka Rafaela Crooksa Halloween, którego już jutro nie będę korzystał i chuj mu w dupę. Więc mam na kanale teraz siedem filmów, z których wpływ z reklam idzie na konto tego kutasa. Zastanawiałem się, czy by w ogóle reklam tam nie wyłączyć, albo czy by tych filmów nie skasować, dlatego że ogólnie jestem mściwym skurwysynem, szczególnie w takich wypadkach, kiedy to ewidentnie ktoś próbuje mnie okraść, a ja nie mogę nic z tym zrobić, bo po prostu nie mam narzędzi. Więc jutrzejszą muzykę halloweenową zastąpimy sobie czymś innym. Jest dużo, jest dużo ryb w morzu, więc znajdę sobie inny kawałek, który mi się spodoba. Myślałem, że wytrwam do końca, myślałem, że się dogadam z tą firmą. Myśl... Normalne, legalne odwołania pisałem z linkami do mojej licencji, z przeklejoną licencją, nic. Nie chcę być tutaj, nie chcę być tutaj dodatkowo skurwysynem, ale może fakt, że to są Niemcy, ma coś tutaj do, do rzeczy. Jeszcze osiemdziesiąt lat im nie wystarczyło na pozbycie się pewnych yy, kurwa przyzwyczajeń i odruchów. Dobra, miałem tego nie mówić, więc yy, nie słyszeliście tego. Yy, Nie, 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 nie powiedziałem nic w ten sposób. <clears throat> W każdym razie trochę chujowo, że yy, YouTube pozwala na coś takiego. Bo ja rozumiem, że mamy tam nadal jesieniary. Nie, chyba sobie poszli, liście przestały być interesujące. Ja rozumiem, że YouTube dba o, o copyright. Ja rozumiem. Też jakbym był twórcą, chciałbym, żeby nikt nie kopiował moich, moich utworów i moich, moich tworów w ogóle w nielegalny sposób, albo żeby przynajmniej mnie o tym poinformował, nie? Bo ja nie mam problemu z faktem, żeby, żeby udostępnić swoją pracę komuś, ale mam problem z faktem, jeżeli ktoś to robi za moimi plecami, więc tutaj YouTube jest bardzo spoko. Ale jeżeli ktoś chce nadużywać tego systemu, to nie wiem, czy wiecie, w YouTubie y, można złożyć jedno odwołanie i drugie odwołanie.
I pamiętam, że dalej można iść jeszcze na drogę sądową, ale, ale zazwyczaj nie mamy takiej opcji. Jeżeli jest jakoś inaczej, ja o tym nie wiem, możecie mnie poprawić. I, i dalej muszę już bezpośrednio komunikować się z YouTube'em, co wcale nie jest takie łatwe. I znalezienie w ogóle miejsca do kontaktu, a żeby oni już kurwa odpowiedzieli, to jest zupełnie inna bajka. I to raczej tutaj raczej nie sprzyja, żebyśmy, żebyśmy my jako twórcy ogarniali to i żeby było to dla nas dobre, fajne i przyjemne. I niestety mam wrażenie, że tutaj twórcy i całe Content I D ma zbyt dużo, zbyt duże możliwości. Aha, zaraz będę miał przestery. Ma zbyt duże możliwości i niestety jest to wykorzystywane tak jak w przypadku Insta Music Licensing, czy jakkolwiek się ta firma nazywa, gdzie moją prawdziwą, legalną, opłacaną licencję olali bez żadnego wytłumaczenia i dodatkowo jak po prostu małe, strachliwe kurwy wrzucili, że moje filmy mają być usunięte. Tragedia jakaś. Pożaliliśmy się, e, dam znać w tygodniu, dam znać w tygodniu, jak moje rozmowy z YouTube'em poszły. E, nie ze względu na to, że, że jakby martwię się hajsem z tego. Nie, nie martwię się hajsem. I tak z reklam nie mam z tego dużo, to są jakieś marginalne kwoty. Yy, martwię się, martwię się faktem, że coś takiego w ogóle ma miejsce i że można, e, że można w ten sposób się zachowywać, mimo że coś jest w stu procentach legalne i, e, i jest opłacane i wszystko, wszystkie formalności, które powinny być dopięte, są dopięte, a i tak ktoś to olewa, korzystając z niedoróbek systemu, z którego korzysta. Eee, dobra, eee, podobno ma być taki tydzień pogody, <clears throat> to bardzo fajnie. Będzie można sobie pojeździć, e, będzie można zrobić grobing w nieco bardziej kulturalnych warunkach i łomatulu. osiem minut. Się rozgadałem, prawdopodobnie większość z tego to jest mój bełkot i powtarzanie siedemnaście razy tego samego, bo mam tendencję do gadania wiele razy tego samego w innych słowach. Dobra, e, miłej zabawy z, z Czuskutulu. E, dzisiaj poniedziałek, wtorek, bo te historie są już ogarnięte, te historie są już wgrane na YouTube i czekają sobie na publikację. A w, we wtorek zapraszam do wyboru. I, i tyle. Bawcie się dobrze, korzystajcie z ładnej pogody, pamiętajcie, jak korzystacie ze sprzętu jeżdżącego, to tylko w kasku.
Nie bądźcie głupi, dbajcie o siebie i na koniec taka drobna uwaga, yy, tak mi się takie podsumowanie, pewnie już o tym mówiłem, ale powiem jeszcze raz, takie podsumowanie dotyczące tej sprawy z YouTube'em. Yy, w gruncie rzeczy można to olać, ale nie oleję tego tylko dlatego, że nie wykorzystałem wszystkich swoich możliwości i może mój mały ruch coś zmieni w tej maszynie i może w przyszłości po prostu będzie łatwiej, lepiej i ktoś będzie miał mniej problemów. Więc no, to, <laughs> to wszystko i do następnego.